Wcale nie tajna grupa przedstawia Ewoile, Wiedźmin, Obława na Wilka. Część trzecia. Dziecko we mgle. Pomarańczowa kula słońca wyłoniła się zza linii widnokręgu. Gacki speszone nadchodzącym brzaskiem coraz rzadziej pojawiały się na niebie, przelatując niekiedy nad samymi głowami zgromadzonych na żalniku chłopów. Wśród zebranych panowała cisza, nie licząc łkania bab i ciągania nosami najmłodszych, którzy nie do końca wiedzieli, w czym rzecz. Ale jak wszyscy, to wszyscy. Geralt stał na uboczu i w milczeniu obserwował pogrzeb. Nigdy nie lubił podobnych uroczystości. Nachodziły go wówczas ponure myśli i nastrój, które potem długo nie chciały odejść. Poza tym nie znał Szyszka. Nie dane im było zamienić nawet kilku słów, a mimo to przyszedł. Sołtys dał mu jasno do zrozumienia, że odmowa byłaby nietaktem. Geralt niewielką wagę przywiązywał do taktów i nietaktów, lecz i tak musiał porozmawiać z rządcą wsi, a ten z kolei prowadził cały obrządek.
Bogowie wybawili cię od gniewu wilka, uwolnili od strachu i cierpienia. Tak więc racz teraz nas chronić z zaświatów
Rzekł sołtys na zakończenie.
i niech ci ziemia lekką będzie.
Nadany przez staruszka znak, dwóch chłopów chwyciło za łopaty. Kto wie, czy i jemu będzie dane kiedyś spocząć w ziemi. Skona może gdzieś na zakurzonym gościńcu, a jego ciało rozdziobie ptactwo? Albo padnie w jakiejś norze, rozszarpany przez kikimory czy trupojady, z daleka od Kaer Morhen, od świata, stając się jedynie wspomnieniem nielicznych. A może to i lepiej. W końcu i tak nikt nie chodziłby na jego grób. Po co więc tyle zachodu? Tak było dla niego wygodniej. I dla świata. Na kurhaniku spoczął bukiet polnych kwiatów, ułożonych przez kilkuletnią dziewuszkę. Dziecko patrzyło na mogiłę, zupełnie jakby rozumiało powagę chwili, aż wreszcie położyło drobną rączkę na jej powierzchni.
Papa.
Powiedziało cichutko, po czym odwróciło się i odeszło wraz z matką. Ludzie zbierali się powoli. Co bliżsi nieboszczyka stali jeszcze z opuszczonymi głowami, żegnając krewnego w ciszy. Na całe szczęście sołtys również kierował się w stronę wioski i Geralt wreszcie mógł zamienić z nim kilka słów. Zrównał się ze starcem, przez dłuższy moment zachowując taktowne milczenie.
Widziałeś, ile stało tam mogił?
Spytał dziadyga nieoczekiwanie, nie patrząc na białowłosego.
19.
19.
Potwierdził, kręcąc głową.
Cmentarz, na którym pochowaliśmy Szyszka, należy do ofiar wilka. Gdy ktoś pomrze od choroby albo ze starości, grzebię go na inszym żalniku.
A przeklęci?
Nie chowamy ich. Są składani w ofierze, a resztki rzucamy psom.
Widząc minę wiedźmina, popędził z wyjaśnieniami.
Tak każe wilk, to nie nasza wola.
Starzec westchnął z ulgą, gdy wiedźmin odwrócił spojrzenie. Choć białowłosy pomagał wiosce, wciąż budził lęk.
Do czego zmierzacie?
Wilk zabił 19 osób. Z każdym rokiem jest coraz sroższy. Jak tak dalej pójdzie?
Wiem, starosto. Nie dojdzie do tego. Swoją drogą mam do ciebie kilka pytań.
Na przyzwalające kiwnięcie podjął.
Skąd wiecie, że niema dziewczyna widziała wilka?
Bo nam o tym powiedziała.
Nie rozumiem. Jak to niemowa wam powiedziała?
Wtedy jeszcze nie była milczkiem.
Odparł starosta, przystając na chwilę, by zaczerpnąć oddechu. Miał już swoje lata i jego ciało źle znosiło wysiłek.
Przybiegła do wioski z tydzień temu i straszliwego rabanu narobiła, że bestię widziała, że jej Azorka rozdarła.
Azorka?
Pies. Azor go wołała. Ponoć z rana rzucił się w stronę lasu i nie wracał do zmroku. A że od zawsze dobra z niej była dziewczynka, żałująca i lisa złapanego we wnyki, co jej wcześniej kury podduszał, poszła psa szukać. I ponoć nim do linii drzew doszła, zobaczyła go. Potwora znaczy, a dopiero co słonko zaszło, pojmujesz?
Pojmuję. Opisała go?
Tylko że wyglądał niby przerośnięty basior. Czarny, wielki, na czterech łapach stał, ślepia miał błyszczące, a zębiska... O, zębiska to on miał takie!
Do rzeczy. Poruszał się na czterech łapach, nie na dwóch?
A gdzie tam? Wilk nigdy na dwóch nie łaził, a co to, człek czy jak?
Zostawmy to.
Zdecydował, pozostawiając własne zdanie dla siebie.
W jaki sposób dziewczyna straciła głos?
Stary opędził się od latającego mu nad uchem gza i spojrzał na Geralta, mrużąc oczy i przesłaniając je ręką, bo słońce wznosiło się od strony wiedźmina.
Po prawdzie to nie wiem. Dziwna to sprawa była, bo następnego dnia Jerycha zastał ją rozpaloną, niby garniec z kaszą. Poty miała, ni wstać ni mogła, to pobiegł po Elenę. Odrzekła, że to choroba niedobra, a straszliwa i że zabrać ją musi do swojej chaty, co by mieć na nią baczenie przez dzionki całe i noce. No to ponieśli ją do chaty Eleny, bo Amelia sama ustać nie mogła. Mdlała i jęczała cięgiem.
Wyleczyła ją?
Wyleczyła, a jakże! Po kilku dniach o własnych siłach z chałupy wiedźmy wyszła, ale nawet słowa powiedzieć nie mogła. Elena kazała się cieszyć, że dziewka żyje, bo kostucha już jej po piętach deptała, a przecie głos jej do roboty niepotrzebny. Może to i lepiej, baby zawsze za wiele gadają. Gdyby tak zatkało resztę tych gęsi we wsi.
Geralt uśmiechnął się pod nosem, choć myśli miał chmurne. Nigdy nie słyszał o chorobie odbierającej głos. Wątpił, by takowa istniała, a intuicja podpowiadała mu, że bardziej prawdopodobne było rzucenie na chłopkę zaklęcia. Tylko po co? Co Elena mogłaby zyskać, uciszając dziewczynę? Była jedną z nielicznych, która widziała wilka. Czy to mogło mieć związek z jej nietypowym przypadkiem? Jeśli tak, dlaczego? Co łączyło ją z bestią? Nie chciał wysuwać pochopnych wniosków, lecz był to jak na razie jego jedyny trop. I zamierzał go zbadać. Wszedł między opłotki, mijając żałobników rozchodzących się do domów. Nie widział Eleny na pogrzebie, musiała być więc u siebie. Nie miał jeszcze okazji odwiedzić czarownicy. Wnętrze jej chaty oraz to, co tam zastanie, mogło mu sporo powiedzieć o tej kobiecie, bądź dostarczyć dowodów. Element zaskoczenia działał na jego korzyść. Wszedł bez pukania, otwierając drzwi na oścież. Gospodyni nie było w domu, jednak mimo to Geralt zachował czujność. Jeśli Elena faktycznie była czarownicą, i to taką, która miała coś na sumieniu, mógł zastać niemiłą niespodziankę w postaci pułapki na intruzów i ciekawskich. Na całe szczęście po przekroczeniu progu nie stało się zupełnie nic. Chata była nieduża, ale obficie zastawiona szafami, regałami, kuframi i półkami, które aż uginały się pod ciężarem rozmaitych bibelotów. Wodził oczami po dziesiątkach zakurzonych ksiąg i manuskryptów, szkatułek, fiolek i buteleczek, pękach piór i dzbanuszkach. Wszędzie aż zielono było od dyndających z sufitu kęp suszonych ziół. Podszedł do przeciwległej części pomieszczenia, zaintrygowany papierzyskami piętrzącymi się na stole pokrytym plamami atramentu. Przejrzał kilka zapisków, lecz nie był w stanie ich odczytać. Symbole pokrywające kartki nie należały do żadnego znanego mu języka. Czaszka stojąca na krańcu blatu szczerzyła się szyderczo. Otworzył kufer stojący przy łóżku, lecz jedyne co w nim znalazł, były koce i fatałaszki. Następnie przeszukał dwie szafki, w których również nie natknął się na nic podejrzanego. Wreszcie stanął naprzeciw szafy i z lekkim wahaniem otworzył drzwiczki. Zmarszczył brwi zaskoczony. Szafa była pusta.
Zamknął mebel z ociąganiem, po czym rozejrzał się po pomieszczeniu. Zatrzymał spojrzenie na dużym łożu. Po chwili wahania ukląkł, by zaglądnąć pod nie, lecz prócz tumanów kurzu nie znalazł nic wartego uwagi. Zrezygnowany wyszedł z chaty, kierując się z powrotem do wsi. Jeśli miał być ze sobą szczery, czuł rozczarowanie. Jak dotąd Elena była jego jedynym podejrzanym. Przeszukał jej dom i nie zdobył żadnego dowodu. Nic, co mogłoby rzucić na nią choćby ślad podejrzeń. Znów wrócił do punktu wyjścia. Nim zdążył dotrzeć do serca osady i wznoszącego się tam ołtarza, zatrzymało go wołanie. Obejrzał się za siebie i wlepił wzrok w chłopa, idącego w jego kierunku z uniesioną dłonią w powitalnym geście.
O, wreszcie, żem was znalazł, panie Wiedźmin.
Zaczął, gdy tylko zrównał się z białowłosym.
Słucham.
Jestem Piłko i mam do was pytanie, mistrzu, bo tak sobie myślał,
Nachylił się ku Geraltowi i szepnął.
czy wilk może być człowiekiem? Mieszkańcem wioski, dajmy na to.
Geralt zmarszczył brwi. Jak na razie odrzucił myśl, że potworem nękającym Raa był zwyczajny wilkołak. Miał do czynienia już z niejednym przedstawicielem tego gatunku i zbyt wiele dostrzegał różnic między nimi a wilkiem. Cykliczność wiązała się z długim okresem głodu, do którego wilkołaki były nawykłe. Stworzenie posługiwało się magią, bo potrafiło zsyłać sny. Niewykluczone, że posiadało więcej ponadnaturalnych zdolności. Co więcej, wilkołaki były zdeformowane. Posiadały zarys ludzkiej sylwetki z wydłużonymi kończynami i poruszały się na dwóch łapach. Tymczasem bestia z Raa opisywana była jako ogromnych rozmiarów wilk.
Nie wykluczam takiej opcji.
Odparł po dłuższej chwili zastanowienia. Nawet jeśli nie było to prawdą, uważał, że warto wysłuchać wieśniaka. W końcu na nadmiar poszlak nie narzekał.
Masz kogoś konkretnego na myśli?
Tak.
Rzekł cicho Piłko i rozglądnął się, chcąc mieć pewność, że to, co właśnie powie, nie dotrze do wścibskich uszu.
Mój sąsiad Bierut to chuj jakich mało, panie Wiedźmin.
Geralt pomasował skronie, mobilizując wszystkie siły do zachowania spokoju.
Wybaczcie, ale nie zajmuję się sąsiedzkimi zwadami.
Nie, mistrzu, to nie tak, wysłuchajcie mnie.
Dobra, gadaj, ale treściwie.
Chłop pokiwał skwapliwie głową i oblizał spierzchnięte wargi.
Na czym to ja stanąłem?
Na chuju, jeśli mnie pamięć nie zwodzi.
Sarknął białowłosy, krzyżując ręce na piersi.
No, słucham.
Bierut to zawsze był kawał skurwysyna, ale kiedyś dało się wytrzymać. Rok temu jakoś na całą wiosenkę dym był, bo Bierut nakrył swoją babę z kojtkiem od rzeźników. Spiał go wtedy tak, że tamten ledwo się ruszał. Baba też po gębie dostała i wszyscy myśleli, że na tym koniec. Ale nie, panie Wiedźmin, bo nazajutrz znaleźli ją nieopodal wioski. Martwą ma się rozumieć. Wina spadłaby pewniakiem na Bierutę, ale baba była rozrywana w pół, a temu zwykły człowiek by nie podołał. Potem wilk przeklął jej kochanka i złożyli go w ofierze. Ale miał wtedy uciechę, a śmiał się, śmiał się, no rechotał, no mówię. Ale niedługo, bo jakiś czas później córka jego Anka, która po śmierci matki straszliwie się na ojcu zawzięła, po złości mu cięgiem robiła i wyszło potem, że trzem już dawała i za ładną chustę albo kieckę rozłoży nogi, choćby i capowi kurewska krew.
Zwięźlej, proszę.
Bierut zeźlił się okropnie i ją wypędził. Nie słyszeli o niej wielcem, ale pewnikiem wilk ją zeżarł.
Wilk nie pożera swoich ofiar. Morduje je i zostawia.
Przemknęło wiedźminowi przez myśl, ale nie komentował.
Sądzicie więc, że to wasz sąsiad jest bestią.
Nie inaczej.
Odrzekł Piłko, biorąc się pod boki.
Żyje jak odludek, chleje całymi dniami, ni me, ni be, tylko od czasu do czasu kurwą jakąś rzuci albo inszą obelgą i tyle.
Gdzie go znajdę?
A o tam jego chałupa. Miniecie ołtarz, przejdziecie między chatą sołtysa, a tamtą, co okiennicę ma wapnem wysmarowane i traficie. Nie idzie jej pomylić z żadną inną, taka zapadła, zaniedbana, od razu poznacie.
Geralt skinął głową i ruszył w kierunku wskazanym przez chłopa. Drażnił go fakt, że przez cały ten czas czuł się jak dziecko we mgle. Biegał z jednego miejsca do drugiego, wciąż nie wiedząc, z czym tak właściwie miał do czynienia. To był chyba pierwszy taki przypadek. Zwykle po opisach świadków i wyglądzie ciał potrafił zidentyfikować przeciwnika. Tym razem jednak miał dziwne wrażenie, że z istotą tą do czynienia mieć będzie po raz pierwszy. I wcale mu się to nie podobało. Stanął przed obejściem równo w południe. Piłko miał rację. Znalezienie domu Bieruty nie było trudne. Już z daleka Geralt widział zapadłą strzechę i zrujnowany opłotek. Z bliska chałupa prezentowała się jeszcze gorzej. Nieco krzywa, omszała, z firanami pajęczyn w wiszących krzywo okiennicach.
Podszedł do drzwi i zapukał. Nie doczekawszy się żadnej reakcji, zapukał raz jeszcze, tym razem głośniej.
Wypierdalać!
Dobiegło go z wnętrza chaty.
Jestem wiedźminem. Chciałem porozmawiać.
Wiedźmin?
Słysząc zza drzwi wahanie, Geralt zarzucił przynętę.
Poluję na wilka. Słyszałem, że zabił twoich bliskich. Pomszczę ich, ale żeby go złapać, muszę zadać ci kilka pytań.
Zapadła cisza. Białowłosy wsłuchał się w szmery dochodzące z wnętrza domostwa. Zaraz cofnął się, gdy dobiegł go zgrzyt odsuwanej zasuwy. Drzwi uchyliły się lekko, ukazując zarośniętą gębę Bieruty.
Jeb się dziwolągu!
Burknął wiedźminowi w twarz, zionąc powalającą mieszanką cebuli i gorzały, po czym trzasnął drzwiami i na powrót je zaryglował. Geralt stał przez dłuższą chwilę w zupełnym bezruchu, łącząc wątki. Nie był do końca pewny, czy to, czego przed chwilą był świadkiem, faktycznie się wydarzyło. Doszedłszy jednak do wniosku, że faktycznie usłyszał to, co usłyszał, odwrócił się na pięcie i odszedł bez słowa. Odprowadziło go uważne spojrzenie zza niedomkniętych okiennic. Późnym popołudniem, po kilku godzinach, drzwi zrujnowanej chałupy rozwarły się, a ze środka wyszedł Bieruta. Rozglądnął się, czy aby nikt go nie widział, podrapał się po tyłku, a następnie, z zawiniątkiem pod pachą, ruszył na tyły domostwa. Wyjął deskę z rozklekotanego płotu i przeszedł na drugą stronę. Nie oglądając się więcej za siebie, ruszył w stronę majaczącej nieopodal linii drzew. Geralt, który przez cały ten czas kręcił się w okolicy, od razu zauważył wymknięcie podejrzanego. Poczekał jeszcze chwilę, po czym niezauważony ruszył w ślad za chłopem. W lesie łatwo mógł zgubić cel, lecz na całe szczęście Bieruta od ich ostatniej pogawędki musiał sporo wypić, bo Geralt był w stanie wyczuć nikłą woń alkoholu unoszącą się w powietrzu. Wyostrzając zmysły, podążył za zapachem, mijając kolejne krzewy i drzewa. Nie uszedł daleko. Wkrótce natknął się na niewielką polankę. Pośrodku, na grubej kłodzie, siedział Bieruta i żłopał z flaszki, mrucząc coś pod nosem. Białowłosy, szczerze rozczarowany odkryciem, usiadł ciężko na ziemi, skrywając się w gąszczu. Oparł się o pień pobliskiego dębu i zamknął oczy. Nasłuchiwał.
Jebani, jeszcze mnie popamiętają. Przeklęty wiocha.
Bełkotał chłop, czkając pomiędzy zdaniami.
A żeby ją wszystkie czarty. Najpierw mnie żony zabałocie, potem córek wychędożyli jebaki. A teraz zbójów nasyłają. Wiedźminy, śminy.